Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu 7 wieszaków. Ostatnio mówiliśmy o nowych rzeczach w mojej szafie, to dzisiaj pora opowiedzieć Wam nieco o tych, którym dałam drugie życie. Kochani, witam Was serdecznie raz jeszcze. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to jest mi niezmiernie miło, że tutaj zajrzeliście. Mam na imię Justyna i bardzo lubię modę, ale cenię sobie zdroworozsądkowe podejście do tego tematu. Dlatego też znajdziecie tu przede wszystkim filmy w duchu garderoby kapsułowej. Ja zachęcam przede wszystkim do zaglądania do Waszych szaf, do tego, żebyście korzystali z zasobów, które już w nich są, a jeżeli idziecie na zakupy, to zachęcam, by były to zakupy przemyślane, dobre jakościowo i takie, które zostaną z Wami na dłużej. A teraz już przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, czyli 7 rzeczy, którym dałam drugie życie. Będą to przede wszystkim rzeczy, które przywędrowały do mojej garderoby z szaf moich rodziców, ale także pojawi się jedna koszulka, która została podwędzona z szafy Miśka. Nie przedłużam, zapraszam, o tych wszystkich elementach opowiem Wam już przy okazji stylizacji. W pierwszej stylizacji główną rolę gra sukienka. Sukienka, która jak widzicie ma delikatne bufki tutaj przy rękawach. Jeśli chodzi o dół, to jest taka nieco rozkloszowana, idąc od pasa. Natomiast słuchajcie, kolor. Kolor jest tutaj ciekawy, bo albo jest to kategoria brudny róż, albo ceglasty, w zależności od oświetlenia ta sukienka troszeczkę inaczej wygląda. Natomiast to jest sukienka, która jest dla mnie naprawdę, naprawdę szczególna, ponieważ to jest sukienka, w której moja mama brała ślub cywilny, więc jak się domyślacie, olbrzymi, olbrzymi sentyment mam do tego ubrania. Bardzo się cieszę, że trafiła do mojej szafy, do mojej garderoby, bo mogę jej dać drugie życie. No i słuchajcie, świetnie się komponuje na przykład z bardzo wysokimi kozakami, kozakami w brązowym kolorze. Jak widzicie, spódnica, przepraszam, sukienka jest tutaj długości midi, więc te kozaki się chowają pod sukienką. Nie ma tutaj odkrytego kawałka nogi. Ten efekt bardzo, bardzo lubię.
Mam wrażenie, że ona jest z jednej strony bardzo taka wdzięczna, bardzo dziewczęca. Z drugiej strony no też podkreśla na przykład wcięcie w talii, podkreśla tutaj ramiona, podkreśla dekolt, więc faktycznie jest to taka rzecz, powiedziałabym, bardzo uniwersalna, bo można ją wystylizować na różne okazje. W takiej wersji na przykład to poszłabym spokojnie na spotkanie rodzinne albo do teatru, ale gdybym dodała tutaj na przykład jakiś krótki żakiecik, to mogłabym spróbować skomponować też z niej strój do pracy. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj mam kolczyki w złotym kolorze z kamieniem. Kamień ma kolor taki najbardziej zbliżony, to bym powiedziała brudny pomarańcz. Natomiast oprócz tego mam też pierścionek złoty z różowym oczkiem, który dostałam na 18 urodziny właśnie od mojej mamy. Więc całość, jak widzicie, bardzo, bardzo sentymentalna. Dodaję do tego niewielką torebkę, torebkę też w takim brązowym kolorze ze złotymi dodatkami, więc współgra mi to z biżuterią. No i to jest moja pierwsza dzisiejsza stylizacja z wykorzystaniem elementu w postaci sukienki, który trafił do mnie z zasobów mojej mamy. Kochani, zapomniałam Wam wspomnieć o pasku. Dodałam tutaj też bardzo cieniutki pasek. Pasek w brązowym kolorze ze złotą klamrą, natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, że fakt, że ten pasek jest taki cienki, pozwolił mi na stworzenie tutaj swego rodzaju takiego około artystycznego węzła. Nie wiem, na ile to jest, słuchajcie, widoczne. Natomiast myślę, że to też jest taka forma urozmaicenia stroju, dodania mu takiego smaczku, więc takimi dodatkami też możecie się bawić, właśnie tworząc nieco bardziej oryginalne stylówki. W drugiej stylizacji moją multikolorową spódnicę o długości mini, którą mam od wielu, wielu lat w mojej szafie. Połączyłam z prostym, czarnym, cienkim golfem. To jest połączenie wełny z jedwabiem, więc jest to z całą pewnością golf, który mimo że jest bardzo cieniutki, to jednak stanowi taką porządną warstwę dogrzewającą. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj jest dokładnie ta sama biżuteria, która pojawiła się w pierwszej stylizacji, czyli kolczyki złote z kamieniem, a do tego złoty pierścionek z różowym oczkiem, który dostałam od mamy.
Słuchajcie, te same buty, do tego grube, czarne leginsy. Wydaje mi się, że wygląda to całkiem w porządku i tak naprawdę ja zawsze się boję tych połączeń butów na obcasie oraz spódnic mini, bo mam wrażenie, że to jest bardzo wulgarne. Natomiast zobaczcie, że tutaj tak naprawdę przez to, że na górze mam golf, że są rzeczywiście leginsy, które sprawiają, że tych nóg nie widać, to mam wrażenie, że jednak nie przekroczona została ta moja granica, jeśli chodzi o podkreślanie kobiecości i te dwa elementy, bardzo kobiece przecież, jednak ze sobą współgrają, czyli i buty wysokie na obcasie i spódniczka mini. Ale żaden z tych elementów nie jest bohaterem tej stylizacji, a jest nim marynarka z szafy mojego taty. No i jest gruba, mięsista, sztruksowa w karmelowym, pięknym kolorze. Ponieważ jest to marynarka z szafy mojego taty, więc oczywiście jest przeskalowana, nieco zbyt szeroka w ramionach, ale mnie się ten efekt naprawdę bardzo podoba. I mam wrażenie, że ta marynarka, słuchajcie, przez to właśnie, że jest taka męska, taka za duża, równoważy też tutaj te proporcje, jeśli chodzi o właśnie takie bardzo kobiece elementy. Czyli ta spódniczka mini, te buty na obcasie z jednej strony, a z drugiej męska, nieco za duża, oversize'owa marynarka. Tak bym to połączyła. Powiem też, że ta marynarka jest na tyle gruba, że wiosną swobodnie będę ją mogła nosić jako zamiennik cienkiego płaszcza, bo ona naprawdę się w tej roli również sprawdzi. Także z całą pewnością jest to propozycja na jesień, zimę, na wiosnę, na lato będzie już zbyt ciepła, zbyt gruba. Jeżeli chodzi o torebkę, to tutaj uzupełniam ten strój torebką dwukolorową, średniej wielkości, połączenie czerni właśnie z takim ciemnym beżem. Myślę, że całość bardzo ładnie współgra. Wygląda to ciekawie, wygląda to z całą pewnością troszeczkę inaczej, a dla mnie ta marynarka ma po prostu wartość sentymentalną, bo tak jak wspomniałam, ja bardzo lubię podkradać z szafy moich rodziców ubrania, bardzo lubię dawać im drugie życie i cieszę się, że ta marynarka dołączyła właśnie do takiej mojej kolekcji tych ubrań, które po raz kolejny mają okazję zaistnieć w całkiem współczesnym wydaniu.
Tym razem, kochani, czarne spodnie na kant z wysokim stanem połączyłam z tym samym golfem, który pojawił się w poprzedniej stylówce, a to po to, żeby stworzyć czarny total look stanowiący tło dla tej wełnianej, robionej na drutach kamizelki, którą również podkradłam mojej mamie. Słuchajcie, no to jest połączenie, które świetnie pokazuje, że to stare można jednak przemycać do stylizacji aktualnych, stylizacji nowych. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to się może podobać lub nie. Ja też już tę kamizelkę Wam wcześniej prezentowałam w poprzednich odcinkach cyklu 7 wieszaków. Zdaję sobie sprawę, że ona mnie bardzo poszerza w ramionach, co być może nie jest dla mnie korzystne, bo ja już jestem szersza w ramionach aniżeli w biodrach, więc pewnie powinnam sobie te proporcje zrównoważyć, no ale słuchajcie, nie mogę się powstrzymać, zwłaszcza że zimą naprawdę to jest świetna warstwa, dodatkowa warstwa dogrzewająca. Także tym razem w takim oto wydaniu czerń stanowi tutaj tło dla kamizelki. Ona w takich kontrastowych barwach to się pięknie razem komponuje, pięknie się prezentuje. Do tego postanowiłam też założyć buty na obcasie, botki czarne z nieco przedłużanym noskiem, nieocieplane, co ważne, ale też umówmy się. Zimy w Polsce od jakiegoś czasu sprawiają, że mamy zarówno te temperatury niższe, jak i te temperatury, które są w okolicach zera albo nawet powyżej zera i wtedy te buty też spokojnie mogę nosić. Jeżeli natomiast chodzi o biżuterię, to tutaj tym razem pojawił się zestaw naszyjnik oraz kolczyki, połączenie srebra z kamieniem Noc Kairu i to jest pamiątka przywieziona z wakacji kilka lat temu spędzonych w Szklarskiej Porębie. Do tego pierścionek z motywem warkocza, również srebrny, oraz zegarek, czarny pasek skórzany, elementy srebrne w zegarku, biała tarcza, także tutaj to srebro przewija się zarówno w biżuterii, jak i właśnie w zegarku. Jeżeli chodzi o uzupełnienie całości, pojawia się torebka. Torebka czarna, średniej wielkości. Mimo że ona wygląda na dosyć mało, to ona naprawdę jest całkiem pojemna, więc świetnie się też sprawdzi na co dzień, kiedy nie ma konieczności, żebym na przykład nosiła ze sobą jakąś większą liczbę czy dokumentów, czy książek, czy jakichkolwiek papierów, czy czegokolwiek, co jest w formacie A4, bo to mi się zdarza wtedy rzeczywiście zastępuję taką torebkę po prostu pojemnym szoperem. Także kolejna stylizacja, tym razem w roli głównej kamizelka wełniana z szafy mamy.
Było już coś z szafy mamy, było coś z szafy taty, pora na coś z szafy Miśka. Tym razem czarne spodnie z wysokim stanem na kant, czyli takie nieco bardziej eleganckie, które pojawiły się już w poprzedniej stylizacji, zestawiłam z białym t-shirtem, właśnie podkradzionym Miśkowi. Jak widzicie, siłą rzeczy t-shirt jest przeskalowany. Pojawia się tutaj motyw taki, powiedziałabym, morski, czy też coś dla fanów żeglarstwa. Tutaj zauważcie też, że użyta została czarna farba, jeśli chodzi o ten nadruk, więc wszystko mi się tutaj pięknie składa i cała ta stylówka robi nam się w takim klimacie black and white. Do tego dodałam czarne, nieco takie cięższe buty, co sprawia, że cała stylizacja robi się też taka bardziej męska. Ale gdybym dodała tutaj na przykład botki, które pojawiły się poprzednio, to też spokojnie ta stylówka by się obroniła, a byłaby może taka troszeczkę lżejsza i dodałabym taki element kobiecy. Ja natomiast muszę przyznać, że takie męskie stylizacje bardzo mi się podobają. Ja się w nich bardzo też dobrze czuję, dlatego też tym razem postawiłam właśnie na te buty. Jeżeli chodzi o biżuterię, to tutaj niewiele się zmieniło, mianowicie to jest dokładnie ta sama biżuteria, która pojawiła się w poprzedniej stylizacji. Zdjęłam jedynie naszyjnik, który mam wrażenie, że robił mi tutaj przy szyi troszeczkę za dużo zamieszania, bo pojawiał się właśnie ten nadruk, pojawia się naszyjnik. Postanowiłam z jednej z tych rzeczy zrezygnować, z nadruku nie mogę, więc naszyjnik tym razem zdjęłam. Ale zostają kolczyki, srebro z połączeniem, to jest połączenie srebra z kamieniem Nocka i Ru, do tego pierścionek srebrny z motywem warkocza, no i zegarek, który się wcześniej już pojawił. Ale do tego wszystkiego myślę, że świetnym dodatkiem byłaby czarna marynarka. No i dodałam czarną marynarkę, nieco przeskalowaną z chłodnej wełny. Także zrobił nam się taki nieomalże garnitur, bo nie jest to komplet, ale mam wrażenie, że wygląda to naprawdę całkiem nieźle. Dodatkowo tutaj talię podkreśliłam czarnym paskiem ze srebrną klamrą, też element, który pojawiał się wcześniej. No i torebka dokładnie ta sama, którą widzieliście w poprzedniej stylizacji, czarna, średniej wielkości. Także tym razem stylówka z t-shirtem z szafy Miśka.
Nie trudno się zorientować, że ja naprawdę lubię męskie ubrania w mojej szafie. Tym razem, kochani, biała koszula z szafy mojego taty, którą połączyłam z jeansami, jeansy w takim trochę retro stylu, w stylu lat 80. typu mam, więc z wysokim stanem. Dodatkowo jeszcze podkreśliłam talię paskiem czarnym z srebrną klamrą i dodałam czarne botki na obcasie. Jeżeli chodzi o biżuterię, to tym razem postawiłam na srebrny zestaw. To jest naszyjnik oraz kolczyki z motywem liścia klonu, a do tego pierścionek, który już się tutaj wcześniej pojawił, z motywem warkocza. Także kochani, taka półformalna stylówka, ale naprawdę bardzo lubię połączenie białej koszuli z jeansami. Zresztą nie wiem, jakie są Wasze odczucia, ale ja w ogóle mam wrażenie, że niezależnie od tego, z czym tę białą koszulę bym połączyła, to od razu cały ten outfit jest taki, powiedziałabym, poziom wyżej, jeśli chodzi o elegancję. Coś takiego naprawdę niezwykłego jest w białych koszulach. Ja w dodatku uważam, że te białe męskie koszule często są wykonywane z lepszych gatunkowo materiałów, są trwalsze, bywa, że po prostu są lepiej uszyte, dlatego też zachęcam do tego, abyście zaglądali również na działy męskie w sklepach, bo tam można znaleźć, jeśli chodzi o rozmiarówkę, te najniższe rozmiary XS, S i one mogą być swobodnie koszulami czy swetrami damskimi, bo nie mają żadnych charakterystycznych cech. A w dodatku, jeśli lubicie takie przeskalowane rzeczy jak ja, to też to jest bardzo dobry pomysł, żeby właśnie korzystać z tych mniejszych rozmiarów męskich. One na nas często wyglądają właśnie jak takie lekko oversize. Także tak się to, słuchajcie, prezentuje. Tym razem, jak wspomniałam, dżinsy z białą koszulą, ale jako że mamy jeszcze ten sezon nieco chłodniejszy, to przydałoby się tutaj okrycie wierzchnie. Na wierzch dodałam czarną marynarkę. Widzieliście już w poprzednich stylizacjach, jak się prezentuje. Tym razem właśnie w zestawieniu z białą męską koszulą. Co lubię w takich przeskalowanych marynarkach, to to, że one przez to, że są nieco większe, są też w stanie na przykład swobodnie zmieścić cienki sweter, czy też bluzę, albo właśnie nieco za dużą koszulę. Także tutaj nie ma problemu, że jest nam niewygodnie, że coś się tutaj dzieje, coś nam przeszkadza. Także jeżeli lubicie, Właśnie takie troszeczkę większe ubrania, troszkę obszerniejsze, to też taką marynarkę oversize Wam polecam, bo tak jak mówię, ona daje nam dużo więcej możliwości, jeżeli chodzi o to, co możemy pod nią założyć. Jeżeli chodzi natomiast o torebkę, no to tutaj nie będę oryginalna, po raz kolejny czarna torebka średniej wielkości. Ja też wielokrotnie podkreślam na tym kanale, że my naprawdę nie potrzebujemy miliona rzeczy, żeby stworzyć dość dużą liczbę stylizacji, stylizacji bardzo różnych na różne okazje, takich stylizacji, które zaspokoją nasze potrzeby i rzeczywiście wystarczy, że ta szafa będzie po prostu dobrze skomponowana, a to już jest w całości. Po raz ostatni obrocik. Stylizacja z białą męską koszulą z szafy taty. Tym razem głównym bohaterem tej stylizacji jest sweterek roboty mojej mamy, z szafy mojej mamy. Sweterek, który jest w kolorze złamanej bieli. Połączyłam go z naprawdę nowościami w mojej szafie, bo wszystkie pozostałe elementy, czyli jasne, skórzane buty na takiej dosyć grubej podeszwie, a do tego jasno-beżowy pasek oraz takie materiałowe spodnie w szaro-stalowym kolorze, jak widzicie, bardzo szerokie. To są nowe elementy w mojej garderobie, więc ja bardzo się cieszę, kiedy mam możliwość połączenia tych rzeczy, które u mnie znalazły drugie życie, właśnie z nowościami, które do tej mojej szafy trafiły. Jeżeli chodzi o biżuterię, kochani, to tym razem postawiłam na złote koła i uwaga, to są dokładnie te same kolczyki, które widzieliście już w stylizacji pierwszej, tylko że w pierwszej stylizacji miały tu jeszcze doczepione kamienie. Tym razem ja te kamienie po prostu zdjęłam. To jest naprawdę świetna opcja w przypadku biżuterii, kiedy mamy możliwość żonglowania kolejnymi elementami i zmiany tej biżuterii w zależności od swoich potrzeb i upodobań. Więc tym razem zwykłe, proste złote koła, a do tego pierścionek złoty z różowym oczkiem, który dostałam od mamy. I tak się to, słuchajcie, prezentuje. Zrezygnowałam z naszyjnika, ponieważ tu się bardzo dużo przy tej szyi dzieje. Tu jest kołnierzyk, kołnierzyk dosyć ozdobny, więc gdybym jeszcze dodała tutaj jakieś naszyjniki, to naprawdę myślę, że byłoby zdecydowanie za dużo.
Kochani, jak widzicie, zrezygnowałam z czerni, co nie jest wcale oczywistością, bo ja zdecydowanie częściej sięgam po czerń w tym sezonie jesienno-zimowym, ale w związku z pojawieniem się chociażby właśnie tych jasnych butów postanowiłam troszeczkę te moje stylówki rozjaśnić i być może sprawić, że ten jasny beż stanie się taką alternatywą właśnie dla czerni. Całość, o właśnie, uzupełniam torebką, takim trochę kuferkiem, nieco bardziej eleganckim, również ze złotymi tutaj okuciami, więc nawiązanie z kolei do koloru biżuterii. No i wydaje mi się, że to jest bardzo swobodna i bardzo taka ciepła i wygodna jednocześnie stylizacja do śmigania na co dzień. Nie polecam tylko wtedy, kiedy będziecie mieć rzeczywiście dużo błota i deszczu, bo jednak te jasne buty mogą się nie sprawdzić, ale wystarczy, że temperatura nieco spadnie i wtedy ta stylóweczka to jest naprawdę dla mnie świetny wybór, ponieważ w tych spodniach jest ponad 60% wełny i te spodnie to są zdecydowanie spodnie na sezon jesienno-zimowy, spodnie, które naprawdę są ciepłe, więc to jest ich duży, duży plus. Tak więc stylówka ze swetrem roboty mojej mamy w roli głównej. Pora na ostatnią już dziś stylizację. Tym razem główną bohaterką jest kamizelka uszyta przez moją świętej pamięci babcię. Kochani, przede wszystkim, no cóż, dużo tu brązu w różnych odcieniach. Karmelowa koszulka bawełniana, taki long sleeve z grubej, mięsistej bawełny pod spodem. Na to kamizelka uszyta przez babcię, a do tego brązowe spodnie o nieco rozszerzanej nogawce, też spodnie, które mam po prostu od wieków i ja co jakiś czas zaglądam do tej szafy mojej i po raz kolejny je wyciągam. A do tego, słuchajcie, botki czarne, skórzane na obcasie, botki, które też już się w poprzednich stylówkach przewijały, więc też już je widzieliście. Jeśli chodzi o biżuterię, to tutaj nie ma jakiegoś wielkiego odkrycia. Dokładnie ten sam zestaw co poprzednio, czyli koła złote, jeśli chodzi o kolczyki, a do tego pierścionek złoty z różowym oczkiem. Także dużo brązu tym razem. No i całość uzupełniam torebką.
Można ją nosić właśnie w formie listonoszki, brązowo-czarna, czyli też mam wrażenie, że wszystko tutaj kolorystycznie ze sobą współgra. Ja brązy bardzo lubię, mam mnóstwo różnego rodzaju odcieni brązy, miody, tofi, jak tylko chcecie to nazywać, beże, więc to jest też cała taka gama różnego rodzaju odcieni w mojej szafie, jeśli chodzi właśnie o te kolory od beżu do brązu bardzo ciemnego. No i tutaj właśnie przykład takiej stylizacji. Także tak się to prezentuje. O, czekajcie, jeszcze guziczek niezapięty. Ostatnia na dzisiaj stylówka, zarówno do śmigania na co dzień, jak i na jakieś niezbyt formalne wyjście, na przykład z koleżankami. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Oczywiście dajcie znać w komentarzach do tego odcinka, która z zaprezentowanych stylizacji przypadła Wam do gustu najbardziej i czy Wy dajecie drugie życie ubraniom. I nie mówię tutaj tylko o zakupach w second handach, ale mówię przede wszystkim o korzystaniu z zasobów szaf naszych bliskich, bo dla mnie to są przede wszystkim rzeczy bardzo, bardzo ważne, jakoś tak w jakiś sposób sentymentalne, więc szczególne, często występujące też w jednym egzemplarzu, a więc naprawdę unikaty. Dlatego też i Was zachęcam, jeśli jeszcze tego nie robicie, zajrzyjcie do szaf rodziców, zajrzyjcie do szaf Waszej drugiej połowy, być może znajduje się tam coś godnego uwagi. Dziękuję, kochani, za wszystkie, ale to naprawdę wszystkie formy wsparcia, jakimi nas obdarzacie. Za wszystkie lajki, komentarze, za subskrypcje, które sprawiają, że jesteśmy w stanie z naszymi treściami dotrzeć nieco dalej. Dziękujemy za udostępnienia naszych filmów. Jeżeli uważacie, że są wartościowe, to to też jest taki sposób, żeby nas wesprzeć, żeby pokazać nam, że to, co robimy, rzeczywiście jest dla Was warte tego, by podać to dalej. Dziękujemy za wszystkie kawki postawione nam w serwisie Buy Coffee To. Rzeczywiście, jak już wspominałam wielokrotnie, ta kawa ostatnimi czasy bardzo mocno się przydaje, bo nasililiśmy nasze działania związane z tym kanałem. Tych filmów pojawia się ostatnio nieco więcej, są nieco dłuższe, więc wymagają też od nas większej pracy. Dlatego jest nam niezmiernie miło, że te wszelkie formy wsparcia od Was otrzymujemy.
Kochani, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, bawcie się modą i kupujcie mądrze. Do zobaczenia. Aha, zapomniałabym, zapraszam Was oczywiście jeszcze na mojego bloga okiemwariatki.com, gdzie znajdziecie treści nie tylko poświęcone modzie. Zapraszam też tutaj na YouTubie do zakładki Społeczność, bo tam komunikuję się z Wami pomiędzy wrzutami kolejnych filmów, a najczęściej znajdziecie mnie na Instagramie. Mój nick to okiem_wariatki_style. I to już naprawdę wszystko na dzisiaj. Raz jeszcze trzymajcie się ciepło, bawcie się modą i kupujcie mądrze. Do zobaczenia.